Here we go again, living in a world that others cannot share. Yeah, here we go again. We are moving from a spark to a flame. I am high on emotion, high again.
Dobra. Najpierw chciałem pozdrowić chłopaków z południa, ze Śląska, którzy do nas wpadli w ten ostatni piątek. Zrobiliśmy trening, poszliśmy na burgery po treningu. No, chłopaki byli w Warszawie o czwartej, e, wyjechali o osiemnastej, także duże poświęcenie. Em, także mały incydent, otóż zapomnieli skasować biletów, to znaczy zapomnieli kupić biletów, bo był przez ten pośpiech, w którym byliśmy, em, i, i głód po treningu. Ale na szczęście pan kontroler był na tyle wyrozumiały i tam słyszał nas o, o W K i, i odpuścił karę, także bardzo pozdrawiamy pana kontrolera i dziękujemy za wyrozumiałość. Natomiast ale to nie jest tak, że niczego chłopaki się nie, nie nauczyli, bo kupili dwa bilety ulgowe już na dwa przystanki ehm, raptem. Także no, warto czasami komuś darować i wtedy wyciągnie więcej z tego i doceni szczęście, e, jakie miał i już nie będzie chciał go nadużywać. Nick D B M P, pytanie o um, ilości posiłków, meal timing, czy przykładam do tego wagę. E, nie przykładam do tego wagi. Dwa, trzy posiłki dziennie najczęściej. Dlaczego? Bo jest mi tak wygodnie i wiem, że nie ma to wpływu na mój końcowy rezultat, ponieważ istnieje coś takiego jak termiczny efekt je-, jedzenia. Wpiszcie sobie skrót e, w Google, to jest mm, T E O F i mm, pociągnijcie dalej temat. Chodzi o to, że funkcjonowanie naszego metabolizmu jest zależne od tego, ile kalorii przyjmiemy, od rozkładu naszych makroskładników, z którego wynika później termika jedzenia. E, oczywiście uwarunkowań genetycznych, jak nasze ciało radzi sobie z tym. Natomiast powiedzmy, jeżeli termika naszego jedzenia ogólnie wynosi trzydzieści procent, no to jedząc tysiąc kalorii dziennie, siedemset kalorii będzie przeznaczane na funkcjonowanie naszego ciała, natomiast trzysta kalorii z tysiąca będzie przeznaczone na procesy typu absorpcja i rozbrojenie, e, tego, co do siebie wrzuciliśmy, tak?
No, także jeżeli chodzi o kompozycję ciała, nie ma to najmniejszego wpływu. Ogólnie odradzałbym czegoś takiego jak jedzenie pięciu posiłków dziennie. Jest to szalenie nienaturalne dla naszego ciała i przez to skupiamy się nie na tym, co robimy w ciągu dnia, ale oczekujemy cały czas ten następny posiłek. Oczekujemy tego następnego posiłku, ponieważ no, zjemy małą porcję, która nas nie nasyci, no i cały czas mamy jedzenie w głowie. To jest tak, jakbyśmy poszli do kibla i srali na pięć razy. Zamiast wysrać się raz i zapomnieć i kontynuować nasz harmonogram dnia. To samo jest moim zdaniem z posiłkiem. Posiłek musi być na tyle obfity, żeby dał nam satysfakcję i żebyśmy nie myśleli o nim, o jedzeniu przez następne parę godzin. Natomiast większość osób, które chodzą na siłownię, chcą się odchudzić, powiedzmy, mają na tyle małą pulę kalorii, że rozdzielanie tego aż na pięć posiłków jest bez sensu, myśląc cały czas o jedzeniu, a ponadto nie ma z tego żadnych benefitów, żadnych. Większość osób, z którymi współpracowałem, dwa, trzy razy dziennie, to jest kwestia przestawienia się i naprawdę wtedy mamy większą kontrolę nad tym, co robimy podczas dnia, nie myśląc o misce, tylko i wyłącznie. Chuj, chuj, chuj dziewięć, stały użytkownik. Krótkie, zwięzłe, jedno pytanie ode mnie, dlaczego nie jesz mięsa? To jeszcze było jedno, że z tym twarogiem to nie jest tak troszkę na siłę wciskane. Otóż u mnie to wyglądało tak, że ja jestem wygodny i jadłem w zasadzie tylko nabiał, nie jadłem w ogóle mięsa ze względu na łatwość przygotowania posiłków. Idę do sklepu, kupuję twaróg, mieszam z jakimś dżemem czy polewą i jestem ustawiony, jeżeli chodzi o posiłek. Natomiast mięso trzeba przygotować, jeżeli kupujemy je um, raw, <laughs> kupujemy je nieprzygotowane, tak? No chyba że pójdziemy na kebab czy tam na, na burgera, co ostatnio dosyć często robię. Um, no, także ze względu na przygotowanie, nie to, że mam jakąś awersję do mięsa, natomiast e, ostatnio, to znaczy teraz od miesiąca, e, wyrzuciłem całkowicie nabiał ze swojej diety, twaróg i serek wiejski, czyli jestem na odwyku, bo przez ostatnie trzy cztery lata no, szło tego bardzo dużo. Wyrzuciłem wszystkie suplementy, nawet białko i jest to część takiego no, mojego testu i być może kiedyś wam powiem, dlaczego tak zrobiłem. Natomiast jest to zabieg na czas nieokreślony. No. I nie robię tego ze względu na śluz podskórny i od razu wam powiem, że przez miesiąc nie zauważyłem żadnej różnicy, jeżeli chodzi o jakąś retencję wody w organizmie.
Także nie ma śluzu, śluzu nie ma. A jeżeli chodzi o samopoczucie, to samo, jem więcej warzyw, na pewno. I ostatnio bardzo polubiłem papki i się w tych papkach zakochałem. Mleko ryżowe, kasza jaglana sto trzydzieści gramów, gryka do chrupania sześćdziesiąt gramów, jakieś tutaj kiwi pływa, jeszcze jeden banan pokrojony, no i jogurt naturalny zero procent. I to nie pierwszego kwietnia. Dzisiaj znowu papka. Jabłuszko jest w środku, banan, kasza jaglana plus kakao. No i tutaj też jest kakao. Ostatnio bardzo fazuję na kakao, piję kakao. Jeżeli nawet chodzi o przygotowania w roku dwa tysiące czternastym na Sopot, to naprawdę tego mięsa było, no nie wiem, raz na półtora tygodnia może zjadłem jakiś posiłek z mięsem. No i jeżeli chodzi o Sopot, od razu mogę powiedzieć, że no prawdopodobnie w tym roku nie wystartuję. Jest parę przyczyn, natomiast e, mogę się z wami podzielić tym, że no trochę było przeszkód z tym brzuchem. Dopiero teraz zacząłem robić ćwiczenia złożone. Trenuję tak, jak chciałem trenować i nie chcę wychodzić na scenę taki sam jak rok czy dwa lata temu. Chcę zrobić jakiś progres w mojej sylwetce i dopiero wtedy pokazać go na scenie. Też takie wychodzenie rok, rok w rok jest straszną eksploatacją organizmu i no wiedzą to tylko osoby, które tak skrajnie się odchudzają. To nie znaczy, że nie będzie nas w Sopocie, bo będziemy w Sopocie, w Sopocie i mamy też taką jedną być może niespodziankę, o której na razie też nie będę mówił, jeżeli chodzi o starty. Także no, w maju może powiemy więcej. I teraz chciałem przejść do swojego treningu nowego. Nowy trening rozpisany przez Sakera. Otóż na tym etapie już warto jest jednak mieć opatrzność osoby, której ufamy, jeżeli chodzi o trening. I mimo tego, że znam swoje słabe punkty, wiem, że są to barki, wiem, że są to ramiona, e, trudno jest poświęcić em, te nasze dominujące grupy mięśniowe, to znaczy, nie wiem, u mnie to jest kwestia psychiki. Teraz wykonuję na treningu Sakera jedynie siedem serii w tygodniu na klatkę. Musiałem z tej klatki zdjąć trochę serii, zdjąć objętości, żeby dać przestrzeń na rozwój tych moich słabych partii. Natomiast jest to niezwykle trudne.
Psychicznie, wiecie, o czym mówię, no co, wcześniej wykonywałem po dwadzieścia parę serii klatki w tygodniu, teraz nagle siedem. I po prostu powiedziałem mu, żeby mi rozpisał ten plan i ja nie będę niczego kwestionował. Oczywiście jak tam jakieś ćwiczenie jest dla mnie niewygodne, wtedy za porozumieniem je zamienimy. Jeżeli chodzi o samą strukturę, jak ten plan wygląda, jeżeli chodzi o e, stosunek objętości danych partii, jest, nie kwestionuję tego, po prostu idę, e, patrzę, co mam napisane i to wykonuję. I, i no dzięki Saker za plan i no już się przyzwyczaiłem, już się pogodziłem z tym, że mam tak mało serii e, klatki w tygodniu. No cóż, trzeba coś poświęcić, żeby właśnie była przestrzeń na rozwój w tych innych, jeżeli chodzi o te inne partie. No jak wiem, że nie startuję, chciałem poświęcić ten czas teraz nie na zalewaniu się, będę mniej więcej trzymał wagę w ryzach, natomiast chciałem rozwinąć swoje słabe partie, żeby później ewentualnie w przyszłości na scenie wypaść e, po prostu lepiej niż poprzednio. E, no i moje słabe partie to są zdecydowanie barki, ramiona em, i taką drugą linię priorytetu stanowią nogi, czyli czwórki i dwójki. Z tym, że jest tutaj duże wyzwanie, ponieważ no ja robię biceps i rośnie mi dupa, robię plecy, rośnie mi dupa, tak? I jest wyzwanie, żeby optymalnie rozwijać te nogi, dać tą optymalną objętość na nogi, ale jednocześnie ograniczyć pracę dupy. Cały plan znajdziecie pod spodem w opisie filmu. No! I teraz jeżeli chodzi o nogi, fronty wykonuję tylko w dniu siłowym, widzicie, to jest drugi e, trening power low w przedziale powtórzeń trzy i pięć. Robię tak dlatego, ponieważ e, pięć ruchów jest to dla mnie optymalny zakres, żeby utrzymać ten pion, który jest wymagany, pion kręgosłupa e, podczas siadu. W momencie, kiedy wychodzę powyżej pięciu powtórzeń, nie wiem, bym robił dwanaście, już nie tyle, co jestem skupiony na nogach wtedy, ale właśnie na utrzymaniu tej poprawnej struktury. I to już staje się troszeczkę mniej produktywne, jeżeli chodzi o same nogi, dlatego front tylko w przedziałach trzy i pięć. Następne ćwiczenie jest to Stiff Leg Deadlift. Jak tutaj macie skrót, czyli martwy ciąg z prostymi nogami, z martwego punktu e, na dwójki.
Spinnin' Records, Miami twenty fifteen, Damix.
Dupę troszeczkę czuję, ale teoretycznie ta dupa nie powinna być aż tak zaangażowana, przynajmniej Saker tak uważa, zobaczymy, jak będę wyglądał podobnie do Nicki Minaj w październiku czy tam listopadzie, to e, przestanę ci ufać, Saker. Za kroki e, Jak pierwszy raz zobaczyłem, to sobie pomyślałem, no nie, co mi rozpisuje za kombinatorykę, bo ja bardzo sobie cenię prostotę planów treningowych, nie lubię kombinować, też jak komuś rozpisuję plan i z kimś współpracuję, to staram się, żeby te ćwiczenia były jak najprostsze, bo nie ma, nie ma sensu aż tak komplikowania. Natomiast zakroki są fajne, polubiłem je po trzech treningach, dobrze czuję czwórki, też idzie popalić trochę kalorii robiąc zakroki, także hej. Em, trzeba uważać tylko, przytomnie to robić. Tutaj widzicie, że troszeczkę zawiało, jak robiłem, ale okej. I tutaj już nie robię e, pięciu ruchów, tylko widzicie osiem dziesięć. Jest to takie właśnie ćwiczenie na podbicie troszeczkę tej objętości, jeżeli chodzi no, głównie o te czwórki. Następnie jest żuraw, e, tak, czyli moment, w którym czuję się jak Neo. E, też jest to dosyć kombinatoryczne ćwiczenie, do którego podchodziłem bardzo sceptycznie. Na razie jest ok, troszeczkę czuję ucisk na kolana, także osoby, które mają problemy z kolanami, absolutnie odradzam i jeżeli robić żurawie, to bardzo e, powoli, bardzo, bardzo powoli. Nigdzie nam się nie powinno śpieszyć, jest to naprawdę ryzykowne ćwiczenie i no uważać. No i ostatnie ćwiczenie tego dnia to są łydki. Nie wiem, czy nagrałem nawet. No łydki, wiadomo jak łydki, też pilnuję oczywiście progresu.
Idę sprawdzać formę frontów. Piszcie w komentarzach, co myślicie o froncie owcy. Teraz. Jeszcze plecy zobaczymy.
Jeszcze ten przysiad u mnie wygląda obleśnie, ale jestem zadowolony, bo jestem w stanie utrzymać sztangę na barkach, co było niemożliwe jeszcze w zeszłym roku i naprawdę miałem lekką depresję, bo nie wykonałem przez dwa miesiące ani razu porządnego treningu nóg, tylko właśnie e, próbowałem nauczyć się tych frontów. Ja mam strasznie ograniczoną mobilność, strasznie jestem pospinany. No tutaj w kostkach ten dorsiflexion jest u mnie żałosne i ze względu na to potrzebuję nawet jeszcze większych krążków niż to, e, niż używałem do przysiadów ze sztangą z tyłu. Tam nie wiem ile jest, dwa i pół centymetra chyba do góry jest, albo nawet trzy. Także sporo. Wolny system e, progresji. Głównym założeniem, jak się już domyślacie, jest to, żeby się nie rozpierdolić w chuj. No i deload mam co sześć cykli, pięćdziesiąt procent ciężaru, pięćdziesiąt procent serii, czyli ucinamy objętość, odpoczywamy, troszeczkę więcej aktywności w tym e, tygodniu. No, także w następnych vlogach powiem e, więcej i opiszę e, więcej tych swoich dni, to znaczy te pozostałe dni z mojego treningu. E, mam nadzieję, że vlog się podobał i co? Do zobaczenia w następnym vlogu. Zdrówka życzę.